Cześć kochani, witamy już z Karolą z Warszawy. Dotarłyśmy, jesteśmy i mamy zakupy. Zakupy z Primarka. Ja tylko jedna torba, Karola dwie i to pełne.
Ale mniejsze.
Mniejsze, ale poleciała tam grubo w tym sklepie. No dobra, teraz Wam pokażemy, co kupiłyśmy i dlaczego. Ja kupiłam na przykład ten piękny oto sweter, Karola wybierała, więc Karola powie, że ładny. Mam nadzieję, że Wy też powiecie, że ładny.
Bardzo ładne.
Jasny, tym razem nie czerwony, bo czerwony mam. Pip, pip, no po prostu w dechę. Karola, ile on kosztował? dziesięć.
Dziesięć, tak.
dziesięć funtów, czyli jakieś pięćdziesiąt złotych. Ale kupiłam też, bo Karola mówi, że bierz, tadą, piżamkę. To jest góra, a to dół, piżamkę w kotki.
Ja jestem oczarowana tą piżamą.
Karola mówi, bierz, bierz, Suzy, twój rozmiar, bierz, bierz. No to wzięłam. Piżama kosztowała też dziesięć funtów. No ale wiecie, jak się schodzi w tych kapciach, w święta, w piżamie, w ten drugi dzień, bo w pierwszy jeszcze nie wolno, różnie, co rodzina to inaczej, no to fajnie w takiej ciepłej, milusiej e, piżamce zejść i poświętować. Ja, słuchajcie, ja nie, dos- nie doznałam takiego szoku em, w ogóle w, w dziale, na dziale damskim, ale jak weszłam na da, dział, dział dziecięcy, to mówię, Karola, ja tu zostaję, a ty se leć dalej. I Karola tam szukała swetra dla pana y, chłopaka. E, już chciałam powiedzieć pana narzeczonego. A, może coś się wydarzy w te święta? Och, nie, nie. E, e, I ja po prostu oszalałam na dziale dziecięcym i słuchajcie, mój Marcel ma sześć lat, rośnie błyskawicznie i koszulki, słuchajcie, takie koszulki, no to są na tam dwa miesiące, dwa i pół i pach nie ma. A tu proszę bardzo, z bawełny koszulka z Londynem, słuchajcie, za funta osiemdziesiąt. No to hello. Dobrze, nie, Karola? Kupiłam.
Bardzo.
I co ciekawe, ta jakość tej bawełny jest naprawdę bardzo przyjemna. Szczególnie takie świąteczne, słuchajcie, bluzeczki, no to są na jedne święta, tak? Bo on za rok już w to nie wejdzie, bo mój Marcel naprawdę leci bardzo mocno, ym, jeśli chodzi o wzrost. Ym, jest szczypiorek, ale właśnie rośnie, rośnie, więc takie koszulki to mam tylko na jeden sezon świąteczny. Za rok będę musiała kupić większe. Ten, ta bluza jest fajna z Toy Story, kosztowała więcej, bo kosztowała osiem funtów, no ale cały czas to jest fajna cena.
Ale to dlatego, że po prostu to jest Toy Story.
Toy Story, tak, więc była droższa. I jeszcze taki London mu kupiłam, niech się chłopak tutaj tak popisuje w koszulce za <laughs> funta osiemdziesiąt w bluzeczce. No i to kupiłam, bo to mój pan małżonek takie lubi polóweczki. Karola jak zobaczyła, mówi, a twój pan małżonek i będzie pan małżonek mały i duży, proszę bardzo, mały będzie miał taką polóweczkę z długim rękawem za całe sześć funtów. Fajna, podoba mi się. Więc ja tam, gdybym jeszcze miała więcej sił, to bym siedziała na tym dziecięcym i siedziała. Ale ja jeszcze kupiłam z ciekawości, bo mnie to bardzo ciekawiło, jak to będzie jakościowo. Słuchajcie, majtki bezszwowe, bo takie majtki mi się przydają na takich nagraniach różnych, żeby tam nie widać było odstającej bielizny. I słuchajcie, za trzy, trójpak zapłaciłam pięć funtów, więc mało.
A wydaje mi się, widzicie, tu jest takie o fajne cięcie. Wydaje mi się, że z tego może coś być. Zobaczymy, jak się sprawdzą majtki z Primarka. No i kupiłam coś śmiesznego, bo mi Karola kasała, że zadziała. Słuchajcie, kupiłam takie, wiecie, ja nie jestem fanką doklejanych rzęs, ale takie na nagrania czy na zdjęcia mi się przydają. I czasami jak nie mam czasu do mojej Oli wizażystki podjechać, to jak dokleję takie rzęsy, tak sobie tłumaczę, no to od razu będę lepiej wyglądać. I do tego podobno najlepszy klej do rzęs duo. Ja na co dzień nie, mówię nie, nie lubię, natomiast do zdjęć, do nagrań, no to widzicie, dzisiaj mam na przykład, do, dokleiła mi Ola, no to to jest takie, wiecie, ta rzęsa dla mnie robi roboty, natomiast na co dzień niekoniecznie. Kupiłam na próbę, no bo one są po funciaku, Karola, tak, po funciaku, klej też jakiś funt, więc zobaczymy, spróbuję, ale i tak w to nie wierzę. I słuchajcie, ja zapłaciłam za te zakupy, słuchajcie, pięćdziesiąt osiem dziewięćdziesiąt, więc to jest całkiem spoko cena. No i teraz zapraszamy, zobaczycie, co Karola tam poszalała, bo Karola poszalała konkretnie, to są torby Karoli. Karola, słuchajcie, mało tego powiem Wam szczerze, dwa razy była, bo po prostu raz jej nie starczyło i kupiła sobie na przykład bacik. Nie wiem, co Ty tym bacikiem, Karola, będziesz robić.
To jest zabawka dla kota.
To jest zabawka dla kota za funta pięćdziesiąt, świąteczna. Kot, wiadomo, ważny członek rodziny. Oczywiście mój łajtuniuniu nie kupiłam Ci.
No, Antonina to jest przecież Tosia, tak.
Antonina, tak? Tosia, Antonina Tosia. Będziesz miała, Antonina, taką choineczkę, bacik taki do zabawy. Która pierwsza ta może, co? O, dla siostry. Nie powiedziałam tego. Nie powiedziałam tego. To się wytnie. Case. Case dla mnie. Um, case. Dobra, spaliłam. Case. E, bardzo ładny taki z tym Hana P. Ha, ha, Harry Potter za trzy funty.
Harry Potter.
Fajny.
No jeszcze ma brokat w środku.
I ma brokat w środku i się rusza, słuchajcie. Dobrze. Czapa. O, Karola czapa, przymierzę sobie. Za trzy funty. Czekaj, czekaj, czekaj.
No ładnie ci, pasuje ci.
Wiecie, bo to moje kolory, to ja lubię. Trzy funty, ok. Jaka cieplusieńka. Eee, pasek, bo Karola mówiła, że paski są dobre, bo miałaś już kiedyś, tak? Że się nie niszczą tak szybko.
To nie jeden. No na pewno wolniej się niszczą niż te z H M U. No i są połowę tańsze.
Ok, i to jest Primark za trzy funty. Dobrze. Lecimy do... Krawat. Świąteczny krawat dla pana chłopaka. Mati, będziesz w tym wyglądał so sexy. W takie tutaj, e, tak, laseczki cukrowe. Trzy funty, okej. O, Karola też się skusiła, ale Karola się skusiła na coś innego. Na podobno, bo dziewczyny chwaliły, e, gdzie? Na kanałach?
No na YouTubie.
Na YouTubie, że podobno mm, pędzelki do blendowania makijażu bardzo dobre, za całego funciaka. Zobaczymy, Karola da znać. Och, jaka słodka!
Jaka słodka szczotka przeceniona z trzech pięćdziesiąt na dwa funty. Sama chciałabym taką mieć. Ładna, bardzo ładna. Ja się śmieję, ale jest naprawdę ładna. Wow, ale tego jest. A to, co to jest, Karola, to ja nie wiem.
Y, To jest maska na oczy żelowa, ale to jest dla mojej y, dziewięcioletniej kuzynki.
A, okej, bo myślałam, że dla Ciebie.
Nie, bo ona lubi jednorożce.
Bo lubi jednorożce. Uważam, że to jest super sprawa. A, dwa funty.
Ale dotknij sobie y, tego w środku, to jest takie żelowe.
Rzeczywiście mięciusieńkie. No sama słodycz za dwa funty. Lubimy takie pierdoły, dziewczyny, no umówmy się. Mm, kolejne piękne skarpetuchy za trzy funty. Ile par? Cztery. A Karola ma dzisiaj je na stopach, widzę, tak? O, piękne, dobrze. A, rajstopy sześćdziesiątki za trzy pięćdziesiąt. Jedna para?
Trzy pary.
<gasps> Trzy pary za trzy pięćdziesiąt? Fu, opłaca się.
I są ma ba- bardzo dobre, już jedne ubrałam, bo tam są dwie.
No, no, super.
<laughs> I są spoko.
I są spoko.
Polecam, tak.
Yy, ta grubość sześćdziesiąt, trzy pięćdziesiąt, rozmiar L, dobrze. No jest, sweter Karoli jest naprawdę świetny. Taki świąteczny. Co? Mięciusieńki? A. Czujecie to? Ja to czuję. To down. No po prostu rewelacja. I Mati, podobno skakałeś do sufitu, jak go zobaczyłeś.
Już w pracy były.
Mati, w pracy byłeś? No proszę, jaki piękny sweter. No jaki tutaj Rudolf na całego... Karola, pokaż jeszcze opaskę moją, tam leży.
Ach, zapomniałam.
Bardzo e, piękny sweter. E, oczywiście tutaj, wiecie, e, skład, te, te, ten, ten skład też.
Ej, ale to są świąteczne swetry, więc...
Ale to są świąteczne swetry, można na przykład koszulę pod spód założyć i już jest bardzo miło. Chociaż ja mam go dzisiaj na gołe ciało, jest naprawdę super ten mój.
Ale ten mój też jest taki bardzo przyjemny. Co prawda akryl jest w składzie, ale no to się ubiera dwa, trzy razy w roku, więc...
Szok. Tak, no i my nie rośniemy ani wszerz, <laughs> ani w ten, to można za rok znowu założyć. Ja jeszcze taką e, Karola mi kazała kupić, że będzie fajnie. I ona gdzieś tam wystąpiła, wystąpiła w zdjęciach za pięć funciaków, prawda? Więc jeszcze ta e, opaska. No, no i tyle, słuchajcie. Ojej, ale było tego wszystko, Karola. O, jeszcze Twoje rachunki tylko pokażemy.
pięćdziesiąt sześć.
pięćdziesiąt sześć y, razem, tak? Aha, rzeczywiście, trzydzieści, dwadzieścia sześć, pięćdziesiąt sześć.
Chyba tak.
No to Karola jakoś lepiej się obkupiła więcej tych rzeczy. Ja jakaś gadżetów, gadżecików.
Ja więcej takich gadżetów.
No to co, Karola, żegnamy się, tak? Czekajcie jeszcze tu za ten. A może za, zagramy na do widzenia. Gdzie to jest? Tu. A, to jest fajne, słuchajcie, bo to y, można sobie, prawda, wypiąć, wyjąć i pierzecie normalnie y, sobie i później wkładacie to granie.
Wyjąć, tak.
No więc co, żegnamy. Napiszcie w komentarzach, co było najlepsze.
Nie działa, poczekaj, jeszcze raz. Jeszcze raz to zakończenie. Jeszcze raz to zakończenie. Czekajcie, czekajcie, to się najwyżej wytnie. No, to napiszcie, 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 co było najfajniejsze, co Wam się najbardziej podobało i tym świątecznym akcentem żegnam się z Wami. Pa!
Pa!